Przepraszam, mamy kłopot. Mówiłem, żeby nie przeszkadzać. Jakiś człowiek chce tu wejść. Kto to? Jestem ojcem Roberty. No raczej tym, który mnie zmajstrował. Ja się tym zajmę. Nie używaj moich rzeczy. Jak poszło ze starym? Pamiętaj, że to twój ojciec. I bardziej przypomina dziadka. Czego chciał? Podobno nie jestem dobrą matką. Nie ma rację. Jak możesz tak mówić? Nie bądź taka poważna. Powiedz mu, żeby wracał do Europy i zostawił nas w spokoju. Postawił mi pewne warunki. Czego chce? Chodzi o ciebie. O mnie? Co znowu? Ma pewne prawa. Jest ojcem. Jeśli zechce, może mi odebrać prawa rodzicielskie i ciebie. Nie martw się. Zatrudnimy najlepszych prawników i pozbędziemy się tego dinozaura. Nie chcę kłopotów. Boję się, że cię stracę. Dlatego spełnimy życzenia twojego ojca. Jakie? Zależy mu na twojej edukacji. Przekaż mu, że jestem dojrzała i wiem o wiele więcej od moich rówieśników. Nie chodzi o to. Chcę, żebyś poszła do szkoły z internatem. Co? To jakiś żart? Chciałeś porozmawiać? Oto jestem. Niech pan posłucha. Mów mi na ty, jestem twoim ojcem. Niemożliwe, nie znam pana. Posłuchaj, córeczko. Obcy nazywają mnie Roberta. Nie pozwolę się zamknąć w klasztorze. To szkoła, nie klasztor. Wszystko jedno, nie zgadzam się. Kiedy dorośniesz, będziesz mi wdzięczny. Tatusiu, tęskniłam za tobą. No ja za tobą. Przytuj mnie. Kochanie. Pocałuj mnie. Oczywiście. Kocham cię. Puszczaj idioto. Stary zboczeniec. Aresztujcie go. dranik. Proszę z nami. To moja córka. Pójdzie pan z nami. და <laughs> ფარაონი <laughs>